Zrobić? Zabij wrogów używając X M-a.
This is no exercise. The stakes are real.
Dokładnie.
Łatwo.
Ogólnie ma...
Good luck.
Kurde, mapa z Paydaya, no. Nostal...
Kozacka.
Nostalgia, nie?
Nostalgia, nostalgia. Trzeba grać w P D, a nie nostalgia.
Nostalgia. Nostalgia.
Nie no, ale jest nostalgia, no trochę. Jak już się tak długo nie grało.
Dobra, ej, chodź, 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 chodź tu. Kat, ustaw się jakoś tak fajnie. Dobra.
Czekaj, bo na razie to... Nie za bardzo się mogę w ogóle ustawić.
Co tu jest?
<clears throat>
Ej, i tu, tu już, tu już jest jakiś ten. Chodź, chodź za mną, chodź za mną.
No.
Tu, chodź tutaj. O, no tak można. Weź tak jakoś, nie wiem, tak ustaw, patrz tam.
No.
To będzie jakaś fajna miniaturka może, co? Ale z bronią. No dobrze, chyba już.
No bo ogólnie to tu idą. O, po składach frajer.
No dobra, no to przegraliśmy.
<laughs> Dupa.
<laughs> Nie.
No to miniaturka poszła.
Dobra. <laughs> Tego, tego się nie spodziewałem, ci powiem.
No more war games. This is the real thing.
To ja też może zrobię jakąś fajną miniaturę.
Dobra, dawaj X M już. Gramy, co?
Już można? No, no, o Jezu, nowe kupiłem.
X M.
Wiesz co, jakiś sentyment mam do tej nowy. Niechcący zaraz to kupiłem.
<laughs>
User was moved out of your channel.
Kurde, teraz Weź go zabij, już mam mało, nie powiem.
Mamy ten? Mamy. O Jezus, debil.
O, o, chodź tutaj, chodź, tu, tu. Wejdź tam. <laughs> Obroń. <laughs> W obronie sejfu W G C S G. Oj. Dobra, w sumie czekam tu, nie? Bo oni tylko ty mogą plantować.
Nie racja. No zrobił chłop.
I to otworzył.
Just gotta hold on a little longer.
No, fajnie jest. W obronie sejfu.
Heavy Phoenix inbound.
Czy? Dobra.
Dobra, napierniczają ostro.
O kurde.
Masz zastrzyk? Masz, chodźcie.
Nie mam właśnie.
A, nie masz.
O kurwa.
Oj, oj.
O kurwa.
<laughs>
O, no to łatwo, faktycznie w sumie.
Nie, dobra, ale... Nie no, łatwo, łatwo. Nie, dobra.
The Coalition Task
Czekaj, a, od nowa.
<laughs> Żartowałem.
Force cannot fail.
Dobra, ja może pójdę... O, no, na dach se pójdę może, co?
No, no, ja tu będę przestał.
Albo nie. Poświęcę się dla miniaturki. Nara.
Ale smoke. Kurde, plecy.
To się nazywa poświęcenie dla miniaturki. Dobra. Dobrze.
Dobra.
Dobra, jeszcze osiem killi już mamy, mamy co? Już mamy wykonaną misyjkę.
The Phoenix are about to make a big push. Get ready.
Dobra. Fala trzecia.
O kurde, chłop duży tam jest. O Jezu, debil, debil.
Keep fighting like that, they don't have a chance in hell.
A.
Napast, napastnik Szymon.
Napastnik Szymon. No.
Mhm.
No on ma W H ogólnie.
Chodzą tu. <gasps> Patrz.
Ale biegnie.
On tu jest.
Dwóch.
O nie! Nara.
Mówi.
<laughs> Ej, to jest trudne nawet. W sensie to nie jest takie łatwe.
No.
Hope you're ready,
No.
Wiesz co?
operators.
Ej, kup pompę i zrób nam wyzwanie, a ja pójdę po prostu za wupą na dach.
Debil.
Będę snajperem.
A no dobra, dobra.
Tylko wiesz, a siedź w tym sejfie i nie daj im zaplantować.
No wiem. A to teraz nie muszę nawet.
Czemu?
No, po co?
Ja w sumie pierwsza fala.
Kurde, ty, skąd oni biją? Nie, no zginę. Nie wierzę.
Ty, a ten tak? Oj, spadłem. Pomogę ci jak coś.
Mam jeden H P.
Ej, ale powiem ci... Chcesz zastrzyk? Nie, chociaż dobra, to jest już tam.
Nie, mam zastrzyk.
Powiem ci, że dach to jest nawet fajna miejscowa.
Wiem.
Tak, tak można kampić, fajnie.
Dobra. A, jedno zabójstwo z shotguna.
No, w sumie ty zabijaj, no. Żeby to wyzwanie zrobić.
Kurde, plecy mam.
Nie już zginiesz.
No, zginę. Dach jest gównianą miejscówą.
Okej? Nie no, zostaw już.
Ten chłop co debil robi.
Kurde, mi wziął tego. Kurde.
No, X M wziął, brawo.
Ja bo chciałem właśnie tego X M A podnieść i sobie go zabić. A coś nie, pysz, nie pykło. Chcesz zastrzyk mój? Łap. Jeden na dach.
Christ, there's a big boy coming your way.
Big boy.
Ej, ja to też, ja to już też przez szybę, oj. Ja to przez...
A jest ten chłop gruby.
Zostaw ryj.
Okej.
Powiem ci, że z tego dachu to jest taka fajna opcja. Bo to wszystko widać. Tu też jest to okno takie fajne.
Dobra.
We got Heavy Phoenix.
<clears throat> Powstańcy? Kim są powstańcy?
Kurde, idą tu od, od twojej prawej. Ja tu, ja tu ci nie patrzę jak coś.
Ja wiem, ja jestem w sejfie.
Które wchodzą mi tutaj. Dobra. Uciekam. Jest za plecak. Co?
O, o nie.
O nie. Chłop
Co?
<laughs> Ej, dobra.
Co za chłopy?
Po zastanowieniu.
Dobra, oni widzą przez słonka.
Po zastanowieniu to, to jest nawet trudne.
You have your orders.
No, <laughs> jednak tak.
Give 'em hell.
No, bez kitu. Dobra. Shotguny. Ej, chodź ze mną na dach, bo z tego dachu w sumie tak...
Dobra.
Takie, to takie przejście do safe'u w sumie możemy patrzeć.
Okej.
Albo w sumie nie. Hmm.
No to tak czy nie?
Dobra, to idź na dach. Nie, tylko przez tą szybę tak widać. Dobra, ja, ja to będę w safe'ie.
Ej, bo... Kurde, już miał dół.
Dobra. Teraz co zostanę na tym dachu?
Dobra. Kurde, kill z, z, z X M A to nie jest takie łatwe, no kurde.
No.
Chyba, że po prostu safe palić. Tak kampić tam.
No może.
Chociaż nie, bo tego olbrzyma to jak on nas dojedzie, to mamy problem. Z, z dachu też tam trzeba tam. A to te boty to już...
Keep the momentum going.
No właśnie. Te boty mają hajsu.
Co się zrobił ty?
Ja, <laughs> ja ginę od Glocka. Dobra, o, masz pakiet. <gasps> Właśnie, teraz widać pakę. I teraz można ten. O, ty, co? O, co?
<laughs> Nie.
<laughs> Co jest?
Dobra. Co za chłop wystawił głowę tylko. A pakę mamy, dobra.
Dobra, ja do ciebie idę już.
Ja ją spalę może zaraz, co?
No, też mam spalę zaraz.
Heavy Phoenix incoming!
Co ja zaraz jeszcze? Idzie nam ten. O Boże. No to tak spaliłem pakę, że se spadłem tu. Nie. No spaliłem w sumie. Tu, tu no, na środku.
No jest.
<laughs> No właśnie to samo zrobiłem.
Do, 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 do.
Nie był gruby po prawo? Gruby? Mhm. No.
Ale to jest trudne, ja pierdzielę.
<laughs> No łatwe S, sorry, nie, nic nie mówiłem.
Nie, nie, to będzie S, co nie?
Remember your training and you'll both make it out of there.
No będzie.
Kurde, co ja kupiłem. Nie no, mówili, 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 że to będzie łatwe.
No. Będzie fajnie mówili.
Bez jaj. <laughs> No bez, bez jaj. Bez jaj. Ja z tego chciałem zrobić sekundowy odcinek, co nie?
Sekundowy?
No, mówię, wiesz, tak szybciutko się zrobi i tyle.
Okej.
Ale co się dzieje? No ale to tak, no nie jest tak łatwo, jak, jak się spodziewaliśmy.
Ja sobie palaka zostawię może. Już będę mógł kupić chyba, ale... Tak, bo wszędzie jest kupowanie. Dobra, gdzie te chłopy?
Keep up the good work.
O, dobra.
Kurde, dobra, został.
Dobra.
Dobra, i został grubcio. Tylko musimy tylko tego grubcia pokonać.
Jeszcze pięciu, dobra.
Dobra, zostawiam sobie tego grubcia na koniec.
Dobra. <clears throat> Tylko grubcie jest tu, nie?
To jest
Stay sharp. Heavy Phoenix are headed your way.
Nie wiem.
Tu jest chyba grubcio.
Tylko też tak nie skacz, bo oni, wiesz, oni patrzą.
Kurde, ty plecy! Chłopie, ja myślałem, że ty jesteś.
To posrało.
No, to coś się zostawił grubcia. Bij na dach, może. Albo nie.
Nie wiem jak.
Tędy. Uważaj teraz, bo on...
Co tam robisz?
Idzie. Chłopie, giniesz.
No, jak oni strzelają!
Co jest?
Jak oni strzelają w ogóle, no hej. To jest...
Te boty nie są normalne.
Operators, the world's counting on you.
Boty, boty nie są normalne. My tego nie zrobimy.
No pressure.
Kurde, chyba rip, rip ten pięćminutowy odcinek. Kurde.
No ja już mam trzynaście.
<laughs> Miało, miało być tak szybko.
Ile masz odcinka?
Nie, coś no, mam, nagrywam od początku, nie?
No ja, no co ładowania mapy w sumie. Nie całego, ale... Kurde, co? Te chłopy są nienormalne.
Co się dzieje?
Jezus, miałem, nic nie miałem.
<laughs>
Gdzie jest paka? O, gdzieś tu poleciała. Ty, co jest? A tu jest paka, dobra.
No i też to... Tu jest ziomek. Parł się w ścianę.
Dobra, idę na ten dach. Powrotem.
To ja to będę obok stał ciebie. Tak jeden ciągle przychodzi stąd. Trzeba zabić tych łatwych na razie, co nie?
Kurde, co? Jak oni strzelają, ty? Dostał smoka jeden.
Co już dostałeś?
Don't get cocky.
No, takie, no.
Battle isn't over yet.
Możliwe.
Dobra, został grubcio.
Dobra.
Aha. Trzeba jakby czekać. Dobra, gdzie, gdzie jest paka? O, gdzie jest paka?
Tutaj jest paka.
Gdzie widzę się?
Czekaj. No, tutaj jest.
There's a big boy coming your way.
Tamten widzisz.
Dobra, no to, dobra, to dobrze. To można też palić, nie? Jak będą tam podchodzić do tej paki.
A. Dobra, na razie nie podchodzą.
Gruby jest, kurde. Ja za tobą wchodzi po drabinie ktoś.
No ja palę, spalę na razie, żeby mieć pewność.
Gruby, gruby na parkingu, zabije mnie. Dobra, gruby na parkingu jest. No, stoi tam na parkingu.
You deserve a
Dobrze!
Dobra.
promotion.
W końcu.
I mean, our funding's all tied up, so I can't afford to give you one, but on paper, whew, you earned
Dobra. Nostalgia była.
sześćdziesiąt kili dwadzieścia siedem.
Dobra.
Ojej, oj.
W końcu jakaś...
Dobra, no to tyle, to na tyle w zasadzie.
Dobra. A, w końcu jakaś trudna misja. Elo.
No, siema.